Listopadowy długi weekend za nami. Jak co roku wybraliśmy się na groby bliskich i jak co roku nad naszym bezpieczeństwem na drogach czuwała policja. Początek listopada to dla drogówki czas wzmożonej aktywności. Rokrocznie bowiem funkcjonariusze biorą udział w akcji Znicz, której celem jest poprawa bezpieczeństwa na drogach podczas obchodów Dnia Wszystkich Świętych. Tegoroczna akcja rozpoczęła się już w piątek trzydziestego pierwszego października i zakończyła w poniedziałek trzeciego listopada. W tych dniach policja odnotowała sto dziewięćdziesiąt sześć wypadków drogowych, w których śmierć poniosło dwadzieścia osób, natomiast dwieście pięćdziesiąt dwa zostały ranne. To dużo lepiej niż rok wcześniej, gdzie wypadków oraz ofiar śmiertelnych było przeszło dwukrotnie więcej. Jak na tle tych statystyk wypadł powiat nyski?
Jeśli chodzi o zdarzenia, czyli mieliśmy, zanotowaliśmy piętnaście kolizji drogowych i to w większości to były drobne zdarzenia, nie było żadnego wypadku, żadnych ofiar.
Wynik ten jest porównywalny z rokiem poprzednim, gdzie doszło do dwunastu kolizji, również bez ofiar. Dodatkowo pod zarzutem prowadzenia pojazdu w stanie nietrzeźwości zostało zatrzymanych czterech kierowców, w tym jeden rowerzysta. Wzrost natężenia ruchu także nie odbiegał od lat poprzednich.
No i oczywiście tradycyjnie już pierwszego, pierwszego listopada e, był, było największe natężenie. W każdym był taki okres dojazdu w godzinach porannych e, do południowych, gdzie ludzie dojeżdżali do, e, do cmentarzy celem złożenia kwiatów czy tam zapalenia zniczy i w godzinach popołudniowych taki drugi rzut, związane to było z, już z uczestnictwem w procesjach często.
Niskiemu wskaźnikowi wypadków sprzyjała także słoneczna aura oraz postawienie przez policjantów bardziej na pomoc i edukację kierowców niż ich karania.
No w tych dniach staramy się jak najrzadziej sięgać po bloczki mandatowe. Staramy się ludziom za wszelką cenę pomagać i chyba myślę, że tak też żeśmy przez społeczeństwo zostali odebrani. Policjantów było widać na skrzyżowaniach, na przejściach dla pieszych, regulowaliśmy, czyli maksymalnie żeśmy pomagali ludziom.
Obchody Dnia Wszystkich Świętych za nami, a przed nami kolejny długi weekend. Wyjeżdżając w te dni pamiętajmy przede wszystkim o bezpieczeństwie na drogach.